Culture is cool. Po angielsku mówi się w wielu krajach na całym świecie. Jak już wiesz, także w Stanach Zjednoczonych. The United States, które leżą w Ameryce Północnej. North America. Ameryka Północna. North America. Język angielski po raz pierwszy pojawił się tam niecałe 500 lat temu. Wtedy jeszcze oczywiście nie było Stanów Zjednoczonych, bo te tereny zamieszkiwały lokalne plemiona, które zostały nazwane Indianami. Po ogromnych łąkach biegały wielkie bizony. Bison. Bizon. Bison. A lasy zamieszkiwały dzikie indyki. Turkey. Indyk. Turkey. W tym czasie do Ameryki Północnej przypłynął statek Mayflower, którego nazwa znaczy tyle, co majowy kwiat. Mayflower. Tym statkiem przybyli ludzie z Anglii, którzy chcieli zacząć nowe życie w nowym miejscu. To dzięki tym pierwszym osadnikom w Stanach Zjednoczonych mówi się dziś po angielsku. To był bardzo trudny czas dla pierwszych osadników. Mieli niewiele do jedzenia. Musieli wybudować sobie domy. House. Dom. House. I było im bardzo zimno. Dlatego, kiedy udało im się zasiać pierwsze rośliny, a później zebrać plony, bardzo się cieszyli i byli wdzięczni, że udało im się przeżyć. Po udanych zbiorach urządzili wielkie święto, które do dziś nosi nazwę Thanksgiving Day, czyli święto Dziękczynienia. Thanksgiving Day. Jak obecnie obchodzi się to święto w Stanach Zjednoczonych, dowiesz się już na kolejnych zajęciach.